Cześć siemanko, z tej strony AmiYT i witam was w kolejnym odcinku. A dziś jestem... No właśnie, zapomniałam wam powiedzieć. To jest mój domek. Jesteśmy w nowym miejscu, założyłam takie piękne miasteczko tutaj. Mam tutaj skarbiec, ale lepiej tam nie wchodzić. Nieważne. No, założyłam piękne miasto i z okazji właśnie założenia tego miasteczka, niech ludzie się tu wprowadzą, robię wielką imprezę. Zaraz, a ktoś tam jest. Cześć?
Cześć, ja jestem...
Co ci się stało?
No ja ogólnie jestem bardzo biedny, nie stać mnie na nic, jestem bezdomny.
Hej, to może właśnie zorganizowałam imprezę, znaczy będzie tutaj dzisiaj impreza wieczorem, może chcesz wpaść i zamieszkać w naszym nowym miasteczku.
Jasne, a ile takie coś kosztuje, bo jestem biedny, tylko 4 szmaragdy.
Nie, nie, nic nie kosztuje.
A okej.
Jak masz jakichś kolegów, to z przyjemnością zaproś.
No dobrze, to ja po nich pójdę i...
Zaraz, zaraz, czy ty jesteś czasami Ból z Brawl Stars?
Tak, ja jestem Bulem z Brawl Stars, grałem sobie w grę normalnie i nagle jakiś lag był. Trafiłem do tego świata tutaj, do Minecrafta, bo to się ta gra nazywa podobno.
Oj, oj, to dzisiaj wieczorem o 20 impreza, pamiętaj, jak chcesz, to przyprowadź jakichś swoich kolegów.
Dobrze, mam tam paru, bo im też się to przydarzyło i jesteśmy takimi...
No dobra, to cześć.
Dobra, to pa.
Oj, widzicie, i będzie już nowy mieszkaniec w naszym pięknym mieście i będzie dużo osób na imprezie, no mam taką nadzieję, ale... Dobra, ja idę się przespać. No i widzimy się niedługo.
I jak tam? Co się dowiedziałeś?
No, ogólnie to słyszałem, bo
Eluwina.
No.
ona mówiła, że jest tam jakiś skarbiec, ale tam nie wchodziła.
Serio?
Tak, i dzisiaj organizuje imprezę, bo dopiero się przeprowadziła.
Dobra, panowie, idziemy, idziemy.
Jest okazja, żeby okraść tą wioskę i ją przejąć.
I co, ale ci pozwoliła wziąć moje nasze...
No właśnie tak, bo mnie zobaczyła i zacząłem udawać, że jestem biedny i
O, super.
jest pełno gemów ogólnie.
O, to fajnie. I co masz?
O 20 w nocy na imprezie, jak już wszyscy się troszkę piją, przejmiemy to miasto.
No to dobrze. O właśnie.
Dobra, to ja...
No, plan...
Może skręcimy się do skarbca?
Ej, ej, a mogę...
No właśnie o to chodzi.
Ej, ból, ból.
To już czas zniszczyć tą ziemię. Za to, co nam zrobiła.
Ej, ból.
Muahahaha.
Ach, już jest mega ciemno. No, ile można na nich czekać na tą imprezę? Ile można czekać?
No, hej, Ami! Ej, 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 tu jestem.
O, cześć. O, widzę, że zaprowadziłeś kolegów.
No cześć, to są moi koledzy. To jest Triumph, to jest Leon,
Mhm. Hej.
Cześć, cześć, cześć.
Tak.
a to jest... A ty się przestaw. Powiedz coś.
Colt.
To jest Colt.
No to dobra, to ja może przyniosę ciasto na początek.
Okej. Dobra, chłopaki, pamiętacie plan?
Tak.
No tak, pamiętam.
No, no, no.
Dobra, to wy do niej idźcie, a ja idę do sklepu, wybiorę wszystkie nasze damy i uciekamy.
Mhm. Dobra, spoko.
A wy do niej idźcie. Dobra.
Ajajaj, ale widzicie, ile gości. W końcu będzie udane miasto, udana impreza, wszystko się uda. Dobra, to ja im może zaniosę teraz to ciasto. No to idziemy. Mam ciasto. Cześć.
Tak.
Hej.
Czemu skarbiec jest otwarty?
Nie wiem.
Nie wiem.
Czekaj.
Już był, tak już był chyba.
Stój! Stój, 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 stój. Nie ruszaj się.
Co się dzieje?
Nie ruszaj się. To jest napad.
Nie ruszaj się!
Pod ścianę, pod ścianę idź.
Za mną. Pod ścianę.
Dobra, zostawcie mnie. Co chcecie ode mnie?
Chcemy wszystkie gemy, które są w tym sklepie.
Dawaj nam wszystkie gemy, jakie masz.
Czekaj.
Dawaj gema albo zginiesz w męczarniach. Już.
Czy wy jesteście Brawstarwicze?
No, już.
Bull, Colt, Kruk i Leon?
Dobra, pilnujcie,
A co, nie widać?
Tak.
pilnujcie jej, idę wrzucić resztę gemów.
I co cię to obchodzi? Dawaj wszystkie gemy.
Pilnujcie jej.
W skarbcu wszystko jest, ale czego wy ode mnie chcecie? Zostawcie mnie, proszę.
Gemy tylko.
Gemu.
Gemy?
Masz więcej?
Tak, mam wszystko w skrzynkach tam. Tylko
Gdzie?
Dobra, mamy.
nie róbcie mi nic złego. Co wy chcecie teraz
Co jej robimy?
Dobra, ale spróbuj kogoś nakablować, to już serio nie żyjesz.
zrobić?
Za dużo wiem.
Pamiętaj o tym.
Może nakablować. Co z nią zrobić?
Nie, zostawcie mnie. Ale co chcecie zrobić?
Dobra, ty idziesz do tej klatki.
Nie.
Widzisz tam klatkę?
Co do tej klatki?
Dobra, teraz idziesz za nami, już.
Tak, idziesz.
Już za nami, te.
Tak.
Nie, proszę, zostawcie mnie.
Właź. Właź, zostajesz tutaj.
Jestem niewinna, proszę, zostawcie mnie.
Dobra, chłopaki, uciekamy, idziemy przejść.
Na 24 godziny tutaj jesteś i bez dyskusji.
A jak będzie za mało, to tu wrócimy i weźmiemy więcej, albo spalimy tą wioskę.
Gdzie wy teraz idziecie?
Nie interesuj się.
Przyjdź.
A, w tajemne miejsce, moja droga.
Dobra, chodźcie, chłopaki.
Zaraz, a co ze mną?
Idziemy.
Ty tutaj siedzisz 24 godziny.
Zostajesz tam.
Na razie.
A.
Do widzenia.
Ile mamy tych gemów?
Chłopie, wiesz, ile mamy tych gemów?
No ile, ile?
1 640 000.
O jest.
Wow.
A wiesz, co to oznacza?
No.
Co?
Że kupimy bombę atomową i w końcu możemy wysadzić te miasto całe i oczywiście ten świat. <laughs> Ha, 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 ha.
Aha.
Ciąg dalszy nastąpi.